Bartoszu, ostatecznie kończymy rywalizację o brązowy medal w trzech meczach. W ostatnim spotkaniu przegrywamy z G K S-em Tychy. Jak możesz podsumować nasz występ w dzisiejszym spotkaniu?
No, dzisiejsze spotkanie można podsumować krótko. No, staraliśmy się jak mogliśmy, mogło troszeczkę brakować sił, bo całe play-offy gonimy. Tak naprawdę mało było momentów, gdzie, kiedy my prowadziliśmy. Dzisiaj no, Tyszanie byli lepsi, no co tu dużo mówić, no to my przegra-, przegraliśmy całą rywalizację trzy do zera, no i to oni są brązowymi medalistami.
Mieliśmy swoje zrywy, były sytuacje, kiedy oblegaliśmy tercję rywala, ale chyba ostatecznie zaważyło to, że drużyna rywala była po prostu lepsza w tej serii.
No, nam przede wszystkim brakowało skuteczności dzisiaj, tak jak praktycznie w każdym meczu w tych play-offach, poza jakimiś krótkimi momentami, gdzie te, gdzie te bramki wpadały. No cóż, no gratulacje dla zespołu z Tychów, no my musimy teraz przeanalizować to wszystko, no i wyciągnąć wnioski na przyszły sezon.
Kończymy rywalizację na czwartym miejscu. Jest to ogromny zawód dla drużyny, bo apetyty przed sezonem były na pewno dużo większe.
No na pewno apetyty wzrosły, kiedy przeszliśmy Unię Oświęcim, wtedy naprawdę uwierzyliśmy w siebie, ale no zabrakło tych detali, tego doświadczenia w tych decydujących, kluczowych momentach, no wie-, wielu spotkań w tych playoffach.
Teraz jesteśmy, jesteśmy smutni, ale przyznasz, że były w tym sezonie momenty, kiedy odwracaliśmy losy rywalizacji, kiedy moglibyśmy, mogliśmy być z siebie dumni i to też należy pamiętać.
No tak, to prawda, to nie, nie, nie znaczy, że cały sezon został spisany na straty. Było, było wiele momentów, kiedy, kiedy przynosiliśmy radość sobie, kibicom, yy, zarządowi. Także no szkoda tego końcowego rezultatu, bo wydaje mi się, że trosze zasługi-, zasługiwaliśmy na troszeczkę więcej, no ale taki jest sport, no i no już teraz nic nie zrobimy.
A powiedz, co osobiście zapamiętasz z tego sezonu dla siebie i dla G K S-u Katowice?
Mi się wydaje, że na pewno utkwi mi w pamięci ten moment, kiedy przegraliśmy pierwszy mecz z Oświęcimiem bardzo wysoko i potrafiliśmy się z tego podnieść i, i wygrać całą serię z Oświęcimiem.